Kolejną pielgrzymką, i która jest ostatnia w tym orszaku procesyjnym, to pielgrzymka z Oliwy.
6 tysięcy wiernych odwiedziło Wejherowo w ramach odpustu Wniebowstąpienia Pańskiego. Pielgrzymki przybyły głównie z południowej części Kaszub, a więc m.in. Kościerzyny, Kartuz, Przodkowa, Żukowa, Grzybna, Oliwy, Szemuda, Gdyni, Gdańska, Kielna, Koleczkowa, Strzepcza, Luzina, Choczewa czy Gościcina. Warto podkreślić, że najstarsza pielgrzymka z Gdańska-Oliwy przybyła na Kalwarię Wejherowską po raz 346, a pielgrzymka z Kościerzyny po raz 340. Po raz kolejny do Wejherowa na odpust przybyła na rowerach pielgrzymka Sierakowic. Do tej formuły dołączyli w tym roku pielgrzymi z Łebuni, którzy też przyjechali na rowerach. Artystyczną oprawę dla odprawianej sumy odpustowej zapewniły orkiestry parafialne i połączone chóry kaszubskie, którymi w trakcie nabożeństwa dyrygował Tomasz Fopke. Po zakończeniu sumy nastąpiło żegnanie pielgrzymek połączone z pokłonami feretronów i dźwiękach orkiestr dętych. To spotykany tylko na Kaszubach zwyczaj.
Brawo!